Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Overwatchu hajsowników i za chwileczkę dowiecie się, co tutaj robimy. Tak jest! Woohoo! Dzień dobry! Tak jest, Michał Jóźwik w naszym serdecznym intrze dzisiaj i jego remix Stand Up What? Tak jest, halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Overwatchu hajsowników. Przeglądamy sobie wszystko, co najlepsze na tej grupie. <laughs> Przeglądamy sobie wszystko, co najlepsze, czyli tego typu remiksy, covery, wykonania, cokolwiek, co zajebistego zrobiliście w ostatnim czasie, bo robicie naprawdę robotę fenomenalną.
Teraz podnieca, nawet na to nie mogę wyjebać ace'a.
To jest genialne, no. Ona tańczy dla mnie. To, co się dzieje po prostu ostatnio na grupie, jest tak piękne. Ja nie mam serca w ogóle zacząć od zgłoszonych postów, nie?
Gratulacje, pierwsza noc za tobą, będź skurwysyny.
Jest tak zajebiste, tak samo to z trąbką robicie, z tym pierdem, to jest pła! Mega. W ogóle swoją drogą, zanim zaczniemy, dziś o godzinie 18 chciałbym, żebyście wpadli na hitbox.tv/gimper, bo zaczynamy live streama z gry Prison Architect. Będziemy sobie w to grać na live streamie i prawdopodobnie tam już ta gra zostanie i będzie przerzucana na kanał Archiwum Gimpera, także dziś o godzinie 18 zapraszam. Mam nadzieję, że będziecie bawić się przeszampańsko. Piękne po prostu. O Jezus, to widziałem tak samo. Na PC Speakerze zrobione. Śliczne, Jezus, śliczne. Coś pięknego. Przypierdol mu, jak nie gra. Jest piękne po prostu.
A tatusiu, powiedz, co to jest siad.
Tak? Siad?
Tak, siad pies.
No to znaczy w ten sposób mówi się psu, żeby usiadł, żeby nie biegał.
<laughs> Co za mrok. O Jezus, to oczywiście. Tak samo jest, kurwa, kozak i geniusz. Wojtek Buzan.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i... <laughs> Ja! Mnie to tak rozpierdala po prostu, jak oglądam te remiksy. One są tak mistrzowskie ostatnimi czasy. Bang, o Jezus, to tak samo.
Teraz podnieca, nawet na to nie mogę wyjebać Ace'a!
Smart Helper tak samo mega dużo fantastycznych spraw robi.
Pierwsza noc za tobą.
Ja po prostu mówię, jak pod hashtag intro idę, tylko pamiętajcie, że pod hashtag intro możecie wrzucić swój remix tylko jeżeli on ma więcej niż 1000-2000 lajków. Bo dzięki temu ja sobie wpisuję hashtag intro i mam naprawdę dobre, genialne remiksy na start. Z tą trąbką to jest w ogóle mistrzostwo świata. To co się z trąbką.
Pierwsza noc za tobą, bęk skurwysyny.
O Jezus, nie, oj, oj, nie, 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 nie miałeś prawa sobie hashtag intro nigdy przyznać. Przykro mi, Wolski Michał, chyba z grupy się wypisał. <laughs> Aaaa, mistrz. <laughs> I te bicie się w łeb głupie. Coś mistrzowskiego.
Gratulacje, pierwsza noc za tobą, bęk skurwysyny.
<laughs> Woohoo! Jaki mistrz! No i tak jak mówię, ja mógłbym zrobić oddzielnego Overwatcha tylko do przeglądania remixów. No i ona tańczy dla mnie. O, XWR za coś musiał wylecieć. Niesamowite. Ja gościa akurat kojarzę w ogóle X-Voira. A to tak samo genialne. Co to jest? 7000. Na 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 da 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 dam dam da da dam. Mistrz, no mistrz, mistrz, mistrz to wszystko, co tu jest. O, jest Arab Techno. <laughs> Do zremiksowania dla hajsów. O, jest to tak samo.
Dobra, okej, ale dajmy wam coś, no bo to jest tak dobre.
Tak, jesteś brzydki.
A ty nie masz cycków. Johnny Lila oczywiście, kurwa, bez błędy. Tak, myślę, że przyda się wam nowy odgłos do używania w remixach, także spróbujmy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do dzieła. No. Świetny pomysł, Tomek, boli cię gardło, zrób kaszlenie na Overwatchu. Nigdy nie czułem się lepiej. Dobrze. Halo, halo, moi kochani, zaczynajmy w takim razie Overwatcha. Hajsowników w ogóle, zanim to jeszcze jest historia. Historia jest taka, że ja właśnie wszedłem we współpracę z Play i stwierdziłem, że ich lubię, ale jednak ich nie lubię, bo jak wiecie, ja od półtorej roku gdzieś noszę aparat na zęby, więc mówię, fajnie, fajnie Play, że współpracujemy, ja na przykład piję herbatkę rano, to wyślijcie mi proszę, jak chcecie mi coś wysłać, jakiś gadżet, wyślijcie mi kubeczek na herbatkę, albo wyślijcie mi koszulkę i oni też wiedzieli, że mam aparat na zęby. No i przyszło mi pudełko i mówię, ale fajne pudełko. Super, Tomek, w ogóle nie pokazałeś adresu. No, mówię, ale fajne pudełko, mówię, Unboxall mnie odwiedził. Hehe, mówię, w środku na pewno znajdę jakiś kubeczek fajny albo coś innego fajnego, bo przecież ja mam aparat na zęby płytkowy, więc nie mogę rzuć gumy do żucia od półtorej roku, bo płytki mi się mogły odkleić. Mówię, więc na pewno dostanę coś innego. A nie, kurwa, gumy do żucia, ale świetnie. Ja tak uwielbiam gumę do żucia. I od półtorej roku ja nie mogę jej żuć, bo noszę ten zajebany aparat na zęby. I haha, poczuj miętę do Play. Chyba nie jestem pewien. No dziękuję za gest, ale cieszę się, że mogę teraz codziennie, kurwa, patrzeć na tę gumę! Moi rodzice też patrzyli na gumę i w końcu jej nie użyli. Bo nie mogli chyba, nie wiem. No, ale przynajmniej dzięki temu tu jestem, że moi rodzice nie użyli gumy, więc może mnie też to też coś do czegoś dobrego doprowadzi. Świetnie, Tomku, że rozsypałeś wszystko. Doskonały pomysł. Ciekawe, ile ci zapłacili. Sprzedałeś się, co?
Ech, dobrze, moi kochani, zaczynajmy Overwatch hajsowników. Będzie nam oczywiście pomagał tutaj bezbłędny No nie, ale to jest w ogóle tutaj niezabawne, Karolu. Woźniczka i w ogóle nie polecam takich nieśmiesznych przeróbek. Kiepskie, kiepskie, <laughs> żałosne. No dobrze, jest zabawne. Jest zabawne. Muszę przyznać, więc tutaj dotrzymałeś order F-16, gdy twój post przekracza 1000 lajków na godzinę. <laughs> Order Edwarda McGillena za najlepszy design. Nie widziałem tego orderu. Zajebiste, jak ktoś nie kojarzy Game Dev Tycoon, to również bardzo niezabawne. W ogóle kiepsko na tej gru. No i to też jest niezabawne w ogóle. Czemu... <laughs> No nie da się. Wyśmiewają się ze mnie. Zobaczymy, jakie ordery otrzymał nasz przyjaciel za zrobienie tej jakże, jakże fenomenalnej przeróbki. Nie no dobrze, no jest to śmieszne, tylko mnie obraża, no. Brawo, kurwa. Nie ma jakichś orderów. To jest bardzo <laughs> fajne. Dzień dobry. Znaczy, znowu nieśmieszne i kiepskie oczywiście. Ale nie ma orderów. Bardzo dobrze, że nie masz orderów, przyjacielu. O, proszę bardzo. Nie wolno tak ładnie rysować, ja rysuję najładniej tylko, ale Sebastianie Balicki z takimi skillsami to niedługo pomacasz cycki. Tak mi się wydaje, <laughs> więc tak sobie tutaj zarymuję dla ciebie bardzo ładnie, Johnny Lilio. Narysowałem. No i kolejna nieśmieszna przeróbka, wyśmiewająca twórcę internetowego. Order Tomka Prawnika za post, który wygrał wszystko. Brak pociągów w tym poście oczywiście. A tutaj jest Tomasz Działowy, to już bardzo oryginalny autor, Jan Kowalski ze mną na awatarze, więc dziękuję, że napisaliście, że nie oznaczyłem autorstwa. Gra na bębnach. Kolejna oczywiście nieśmieszna przeróbka wyśmiewająca młodego internetowego twórcę. Kiedy jesteś nowy na... <laughs> I bana dostała. Najgorzej. <laughs> Kasper, prawda? I też ma bana. Jezus Maria. Co to jest? Kapitan Bombak w Gwiezdna Flota, raper w Gang Albanii. Tak nie wolno. <laughs> Halo, co za głupi profil. Moje kurczaki, ty kurwa gnoju. To takie nieśmieszne. Order Disneya za XD post. Jak myślisz, że wyglądasz jakby... Wcale tak nie wyglądam naprawdę. To stare zdjęcie, gnoje. O, tu na przykład śmiesznie napisał Kamil Wal. Tak znaczy, troszkę taka mowa nienawiści i nie popieram, ale tak nawet się uśmiechnąłem. Dlaczego porównujesz Gimpera do jakiejś dziewczynki, haha? W końcu każdy wie, że ten po prawej to jest jakaś kobieta w ciąży. <laughs> Zabawny twórca internetowy, kurwa jego mać. Stary dobry stalker, 45 osób, to chyba dużo osób nie chce. Autorskie chyba true, aplikacja od pedofilii. LOL jednak nie XD. Tak nawet ja bym się uśmiechnął. Boxdel nie żyje?
No nie. <laughs> Kolejny żałosny, niezabawny post. Nie polecam tego. Photoshop Level Expert. Nie polecam tego postu. Od głosu było słychać, jak się spierdziałem. To jest najbardziej upokarzające, co się stało w życiu. <laughs> O nie. O nie. <laughs> A to bardzo, bardzo dobry remix, bo nie ma tego upokarzającego pierdnięcia, tylko jest mój głos. <laughs> Więc ja polecam taki remix. O nie, to jest najbardziej upokarzający remix na świecie. <laughs> Ja z tego na streamie się śmieję 58 godzin. Żałosne oczywiście, znowu atak. Znowu ataki na to. Jest już 2 kwietnia, ty nadal <laughs> jesteś w ciąży. Nawet się uśmiechnąłem. To jest w ogóle świetne, słuchajcie. Ja bym chciał, żebyśmy to obejrzeli. Tak, totalnie, aha, musiałbym troszeczkę w ten sposób zrobić. Ja bym chciał, żebyśmy cały ten film obejrzeli na Overwatchu, bo Emil Trykosko zrobił w ogóle moim zdaniem świetną robotę. Mi tutaj chodzi przede wszystkim w kontekście kadrów, w kontekście montażu, w kontekście pracy kamery, gry aktorskiej może niekoniecznie, ale w kontekście montażu i kamery to jest wow, to jest naprawdę świetne.
Okej, robota skończona. Czas sprawdzić, co się dzieje na hajsach.
To na komputerze, to tutaj programowanie.
Ech, ciągle to samo.
O, no halo, głupi ryj z mojego rysowania.
Znowu napijają się z tego kisiora.
<laughs> To jest najlepsza riposta na świecie. Nie masz inteligentnej odpowiedzi? Zwyzywaj go. Świetny pomysł, przyjacielu. No chwilówka, to może mi się przydać niedługo. <laughs>
Czego? Halo? Słuchaj, jest sprawa. Mam już dość tego, co się dzieje na grupie Gimpera. Ktoś musi zrobić z tym porządek.
Rozumiem cię. Mam pewien plan, który myślę, że ci się spodoba.
Okej. W takim razie spotkajmy się o 16:30 przy twoim...
Dobra, to idę.
To był fajny kadr. To jest tak samo bardzo spoko. To jest fajny kadr, tak samo. Ja mega patrzę też od poziomu naprawdę nagrywania i montowania filmów. Że to jest dobrze i ciekawie zrobiona produkcja.
Słuchaj, sprawa wygląda tak. Udało mi się wykraść kody dostępu do serwerów hajsowników.
Dobra, tylko wiesz, że ich serwery są rozmieszczone w wielu miejscach. Możemy zacząć od tego, który znajduje się w... Dobra, to lecimy.
Voice acting, polecam popracować mimo wszystko.
Ej, a słyszałeś żart o Gimperze i Jaśku?
No, słyszałem.
A, dobra, to ja lecę, pilnuj.
Akcent, a to jest coś, nad czym warto popracować, przyjacielu. <laughs> Kabelek. To jest śliczne, jak ten tekst tutaj się pojawia. Czekam na część drugą. Mam nadzieję, że lepiej głosem będziesz grać, ale poza tym to jest to naprawdę bardzo fajna produkcja w moim odczuciu. Anonimowi hajsownicy. Pomysł Emil Trykosko, reżyseria Emil Trykosko, Jakub Sieniewicz, zdjęcia Jakub Sienkiewicz. Sienkiewicz czy Sieniewicz? Sienkiewicz, tam był błąd. Aktorzy Maciej Milewski. No to panie Jakubie Sienkiewiczu, jesteś kozakiem, jeżeli o to chodzi. Jesteś naprawdę kozakiem, a Emil świetny pomysł i mam nadzieję, że będziecie chłopaki to kontynuować. Co to jest? Właśnie tego nie widziałem jeszcze. Zajebiste, zajebiste.
He is not staying the night. He's a
Moment, bo się coś... Daj mi to po prostu na duży.
You know, I've been in this game for a lot of years.
No dobra, obejrzyjmy sobie tak.
Halo. Głupia, głupia przeglądarko. Moment, otwórz mi to na oddzielnej karcie w takim razie. Za głupia przeglądarka, Jezus. No. I daj mi, to możesz to zrobić po prostu większe, tak jak poprzednio. Jakie to poprzednio zrobiłem? O, tak. Dokładnie.
He is not Sting the Night. He's a
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. If you want my advice, give this shit up.
Polecam.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Gumy od Play, hajs się zgadza.
I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Can you tell me where Berto Beach House is?
That house right there, with the yellow stairs.
I don't care how many cars you own, you ain't changing.
I'm getting my money in the hood. I'm cool. Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Your son, James. He's a good kid.
Oh my God! Hey, let's bounce.
Bounce. We're bouncing now.
<laughs> Ta czapka.
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted.
Yeah, whatever.
Jesus, your therapist has a lot to answer for.
Już wydano. Idź kup sobie. Dobrze, dobrze im powiedziałeś. Co my tu jeszcze mamy? Co to jest? Co to jest? Coś nie działa. O nie, ja widzę, co to jest, tylko nie mogę wam wyświetlić. No dobrze, trudno. Kto chce zobaczyć, ten wyszukuje. Świetny rysunek. <laughs> Moje są lepsze. Gdzie jest Nemo? Gdzie jest Remo? Harry Potter. O Jezu, to już widziałem jakiś czas temu. Niestety jest duży problem z nagrywaniem Harry'ego Pottera, wiecie, bo to jest stara gra. Gdy chodzisz do babci, gdy <laughs> Zajebiste. Ten remix już widzieliśmy. Tutaj League of Legends. Tak, to oczywiście. A brzuszki robię tak. Pff. Kolejny obrażający remix. Co to jest?
Pan policjant porządku pilnuje. Pan policjant wszystko kontroluje. Na czerwonym przejdziesz, mandat otrzymujesz. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Bo policja to skurwiele i jebane pedały. Nigdzie się nie ruszą, kurwa, bez policyjnej pały. Uwielbiają napierdalać, poniżać, torturować. Nigdzie przed tym gównem ścierwem nie możesz się schować. Nadużycie władzy i poczucie siły. Czy nikt nie powstrzyma tej policyjnej kiły?
Pan policjant porządku pilnuje. Pan policjant wszystko kontroluje.
Co za zło, tak się nie robi.
Na czerwonym przejdziesz, mandat otrzymujesz. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Czemu się przewija? To tak się nie robi, to jest zło. Tak nie wolno tak. Tak nie, ja nie mogę. Tak nie wolno. To było złe. To było złe. To ja pan policjant. Nie, ja przepraszam, ale ja nie zgadzam się na takie rzeczy. To nie jest domena dobrych ludzi. Czemu mi głupio włosy odstają? Ja nie mogę. Najpierw gumy do żucia, teraz to. I teraz jeszcze nie umiem nawet wykluczować green screena. Teraz umiem. Nie, wynoszę się stąd, sorry, cześć. Na razie.